Mój łuk będzie ci służył. Mój panie.
Dokąd idziemy?
Tak, sir. Naprzód, stępa.
Szarża!
Czekam na rozkazy.
Jakieś polecenia?
Odszukać.
Szukać cel. Celować spokojnie.
Zawsze gotowi.
Czekamy na rozkazy.
Dokąd tym razem?
Tak? Łucznicy w gotowości.
Mój panie! Spróbujcie!
To zbyt łatwe.
Wojownicy do ataku! Wykażcie się męstwem! Za chwałę! Naprzód!
Powiedz tylko, co mamy zrobić.
Czekamy na rozkazy, sir!
Strzały gotowe.
Żyję, aby ci służyć! Wykażcie się męstwem! Za chwałę!
O, to pestka. Możesz na nas liczyć.
Prosta sprawa.
Co rozkaże?
Dokąd idziemy? Kazmas.
Pozdrawiamy cię! Jesteśmy gotowi!
Wdeptać ich w ziemię! Zdobyliśmy zamek, panie.